Zabierz je proszę obydwie. Idziemy w tej chwili na planetę Rado. Idziemy do ściągnięcia wszystkiego, co ich obciąża. Obydwie je zabierz proszę na planetę Rado.
Mhm.
I jak będziesz już na miejscu, to opowiadaj, co widzisz, co robią, która pierwsza wchodzi na skaner, żeby się zeskanować. Tam idziemy ściągnąć wszystkie oprogramowania, traumy, przekonania, chipy, blokady, kontrakty, pakty, wszystko, co obciąża. Która z nich pierwsza?
Mała dziewczynka poszła, to jest babcia.
Okej. Idź, Janina. Ona wchodzi na tą taśmę i opowiadaj, co widzisz. Jest Irenko.
Wchodzi do skanera.
Mhm.
Taka z zainteresowaniem, jak to dziecko. Jest ciekawa, co tam zobaczy, co przeżyje.
Tak.
No i tak jakby jest ciekawa tego skanera, jakby widzi to światło od niego.
Dobrze. Stoisz tam, Janino, na tej taśmie i z góry na ciebie schodzą takie trzy obręczy ze światła i miłości i one się przenikają, tak jak hula hop, schodzą od góry do dołu i one w tej chwili skanują wszystko, co cię obciąża w twoim ciele. Wszystko, co cię obciąża, jest w tej chwili skanowane przez te trzy obręcze. Widzisz to, Irenko, tak?
Tak.
Jak już skończą skanować, one idą do góry, taśma się podsunie do przodu i będziemy działać dalej.
Ona czuje bardzo mocno teraz swoje wszystkie części komórkowe. Krwinki.
Mhm.
Swój cały organizm odczuwa od środka. Jest pewien punkt, tak jakby coś wyrastającego. Myślałam na początku, że to może jakiś guz, ale to jest ziarno, które się rozwija jak kwiat. Coś, co chce zakiełkować na nowo.
Okej, dobrze. Po to tu jesteśmy, żeby ci pomóc. Otwieramy cię na nowe. I teraz, jak skończyły skanować te obręcze, wszystko, powiedz, Irenko, czy skończyły, czy jeszcze nie?
To obręcze dają jej siłę i moc. I oddech. Przede wszystkim na nowo ona chce poczuć wdech i wydech.
Dobrze.
Chce poczuć życie jakby przez te swoje płuca.
Okej. Byłaś bardzo obciążona. Bardzo. Ale w tej chwili, jak skończą skanować te obręcze, one idą do góry. Taśma ruszy. Ty podjedziesz do przodu i z góry nad twoją głowę zjadą magnesy w kształcie lotosu. Te magnesy w bardzo delikatny sposób będą wyciągać z twojego ciała subtelnego wszystkie obciążenia, które masz w sobie, te, które zostały skanowane. W bardzo bezpieczny sposób, nie uszkadzając żadnej komórki. Będą wyciągać wszystko. One zawisną tak bliziutko nad twoją głową, nad ramionami. Widzisz to tak, Irenko?
Mhm.
Okej. Jest wyciągane dużo?
Bardzo.
Okej.
Coś jest związanego z motorem.
Wszystko, co cię obciąża, wszystko tam jest wyciągane. Traumy, blokady, programy, pakty, kontrakty, obciążenia, wszystko, co cię obciąża, jest wyciągane. Chipy, implanty,
Nie słyszę cię nagle. Coś...
implanty, chipy, wszystko jest wyciągane. I teraz, jak skończą wyciągać te magnesy, wszystko, taśma podjeżdża do przodu, jedziesz na niej. Ok?
Mhm.
Powiesz, dobrze, jedzie już do przodu?
Tak.
Dobrze. I teraz zatrzymuje się taśma i z góry na ciebie będzie leciał taki żel zielony. To jest coś, co będzie cię uzdrawiało, regenerowało miejsca, które zostały uwolnione w twoim ciele. Ten zielony żel ma na celu regenerację wszystkich miejsc, które zostały uwolnione w twoim ciele.
No i leci na nią ten żel, Irenko.
Tak, tak, tak. Już tak jakby, to jest ciekawe, bo ten motor mi wcześniej, który się pojawił, to tak jakby chciał naprawić swój silnik. Teraz jak to mówisz, to widzę, że jakby to był smarowany motor wewnętrzny, że do życia.
Pięknie. Jak się skończy, to
Jest coś zamkniętego, jakieś części duszy są zamknięte, które są w jednym miejscu skumulowane i one chcą się wydostać z takiego ziarenka. Jakby im było ciasno.
Okej. To teraz, jak zejdzie babcia z tej taśmy, okej. Zapisałam sobie cząstki duszy zamknięte babci, do tego pójdziemy. Jeżeli się skończy proces, to powiedz, Irenko.
Ona prosi, żeby się tym zająć najpierw tymi cząstkami, bo jednak tutaj można to zrobić przy tym skanerze i tutaj bardzo fajnie to pójdzie. Ono potrzebuje jakby miejsca po prostu rozszerzyć, trzeba jakby przestrzeń na więcej. To tak jakby były ściśnięte takie małe dzieci, które nie mieszczą się wszystkie na raz. I to są części rodowe powiązane z nią, które były również w poczuciu jakby zagłady.
Dobra, to teraz, babciu, proszę ciebie, intencją, powiedz taką intencję, że chcesz przywrócić swoje wszystkie części duszy, które są gdziekolwiek zamknięte.
O Boże, jak ona podziękowała, powiedziała, marzyłam o tym.
Wszystkie twoje cząstki duszy, które gdziekolwiek są zamknięte, ty intencją przywołujesz je do siebie, scalasz się w jedno. Jesteś jednością. Jesteś światłem i miłością. Cząstka Boga jest w tobie. Wracają, rozświetla się.
Gdziekolwiek są twoje cząstki, cząstki świadomości, cząstki duszy, wracają w tej chwili do ciebie. Stajecie się jednością, harmonizujecie się.
Mhm. Dzieje się to. Bardzo dużo tego schodzi.
To ona tam sobie będzie stała w przestrzeni, to wszystko do niej idzie w tej chwili, do niej wraca, będziemy patrzeć na nią. A na taśmę tą do skanowania implantów poproszę, żeby teraz weszła Justyna. Wejdź, Justynko, tak jak stała twoja babcia, na tej taśmie.
Mhm.
Taśma troszeczkę ruszy i ty na niej jesteś skanowana przez te obręcze. To są skanery, które pokazują wszystkie
Ona pierwsze co mówi również, że też chce przywrócić wszystkie cząstki swojej duszy i chce się pojednać z babcią.
Słyszałam cię jeszcze raz. Co? Co, Irenko? Nie słyszałam w ogóle. Co mówi ona? Pierwsze co?
Ja również chcę połączyć wszystkie swoje cząstki duszy i się pojednać z babcią.
Dobrze, zaraz to zrobimy. I teraz niech te skanery schodzą. Będą skanować wszystkie twoje obciążenia, które nosisz w sobie. Jest ich bardzo dużo. Wszystkie implanty, chipy, blokady, traumy, programy. Wszystko, co cię obciąża, jest skanowane w tej chwili. Te obręcze schodzą tak jak hula hop w górę i w dół, w górę i w dół. One się kręcą i skanują wszystko. Jest tego dużo.
Bardzo dużo i jest dużo luster. Takich jakby też z zewnątrz, które przychodzą.
Okej.
Odbijających się do niej z powrotem.
Te lustra to są jakieś traumy, blokady. Co to jest? To są złorzeczenia?
Nie, to są jej odbicia, które widzi, w których są jakby wszelkie negatywne przekonania.
Okej, dobrze. I jak skończą te obręcze ją skanować, idą do góry, taśma ruszy i ona stoi, a z góry na nią, nad głowę, wjeżdżają magnesy w kształcie lotosu. Bardzo niziutko ramion i głowy zjeżdżają, otaczają ją takim kwiatem i zaczynają w bardzo subtelny sposób, bardzo delikatny, uwalniać ciało subtelne ze wszystkich obciążeń, wyciągają je.
Nie jest tego tak dużo jak u babci, na szczęście.
Mhm. Wszystkie te lustra, wszystko, co cię obciąża, cyrografy, fakty.
To są wszystko myśli, przekonania, myślokształty.
Okej.
To nie jest jej, to jest zapożyczone.
Ale ją obciąża, więc wszystko po prostu.
Tylko mówię, skąd to idzie.
Tak, tak, tak.
Oczyszczamy to. Kiedy to mówię, to więcej się schodzi.
Dobrze.
Bardzo dużo iluzji, poczucia wartości.
Wszystko, co cię obciąża, jesteś uwalniana w tej chwili, wszystko jest wyciągane z ciebie. Widzisz gdzieś jakiś punkt, gdzie miała tego najwięcej? To nie była głowa?
Bardzo dużo w ciele, dlatego tak strasznie dużo ziewam od początku. To tak się uwalnia dużo, że po prostu bardzo od środka czuję po prostu bardzo dużo bólu i takiego ściśnięcia.
Okej. I jak już skończy wyciągać magnes wszystko, podniesie się do góry, taśma ruszy, a ty na tej taśmie podjedziesz do przodu i z góry nad ciebie popłynie taki zielony żel, taki jak na babcię. Ten żel regeneruje, uzdrawia, uzupełnia wszystkie miejsca, te, które zostały uwolnione w tym momencie.
Ona mówi nareszcie.
Cieszę się bardzo. I teraz, Justynko, powtarzaj za mną. Twoją intencją jest, powiedz to jako intencję, że chcesz, aby wszystkie części twojej duszy, gdziekolwiek są zamknięte, intencją mają wrócić wszystkie do ciebie teraz. Chcesz się scalić, chcesz się zharmonizować. Intencją.
Z jednej strony jest gotowość, a z drugiej strony strach. Ale próbuję powiedzieć jej razem z przewodnikami, że nic złego nie czeka, czeka ją tylko połączenie się z drugą połową, z sobą samą, która jest dualna.
W której akceptuje świat dobra, świat zła, tak jak białe i czarne, tak jak plus i minus.
Okej. Okej.
Wtedy do niej łatwiej schodzi to, taka akceptacja, żeby mogła połączyć się z każdą cząstką siebie, którą odrzucała.
Dobrze, i ten zielony żel płynie dalej po niej?
Tak, jest na razie w połowie tylko. Ciągle tutaj musi się dużo uzdrawiać. W części emocjonalnej bardzo dużo jest i na plecach, napięcia.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Jak są dzwony, to jest często potwierdzenie, że przyszła akceptacja. Zrozumienie. Boże, ile ona tego ma.
Niech uzupełnia ten żel, niech regeneruje, niech uzdrawia, a my będziemy działać.
Transformuje wolności przede wszystkim, tak jak ten ptak, który był na smyczy, ona teraz chce czuć tą wolność.
Dobrze, i jak skończy, zejdzie z tej taśmy.
Jeszcze chwilę potrzebuję, bo musi to zejść do nóg, bo na razie to było w brzuchu.
Dobrze.
Aż do stóp.
Dobrze.
Powolutku. Aż do stóp.
Pani Justynka weszła w sesję razem z tobą, pomaga ci, wspiera chyba. No niech pani sobie zamknie nawet oczy i zacznie sobie wyobrażać to wszystko, co my mówimy. A Joasia panią wspiera. Okej. I teraz jak już się wszystko wypełniło, zregenerowało, schodzi z tej taśmy, idzie tam do babci.
Poczekaj sekundkę jeszcze.
Dobrze, dobrze.
Stopy.
Udało się.
Super. To zejdzie, dobrze. A powiedz mi, wszystkie cząstki jej duszy do niej powróciły?
60%. Na razie nie jest gotowa na resztę.
Aha. To zaraz zrobimy resztę, dobrze. To zabierz je obydwie.
Czas. Nie jest tak, że nie wie, ona nie wie, czy ona jest gotowa tak dużo zrobić w jednej sesji.
Okej.
Po prostu.
Zaraz zrobimy kolejny krok. Dobrze, dobrze. Rozumiem. Irenko, w takim układzie zabierz je obydwie, wróćcie do naszej przestrzeni, podziękuj planecie za pomoc, za uwolnienie. Zamknij tamtą przestrzeń i niech wrócą do ciebie tam, do przestrzeni.